Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak w stosunkowo szybki sposób zdobyć taką oto broń na Skyblocku Hypixela. Nie jest to może sposób idealnie szybki, ale w sensie idealnie szybki, mam tutaj mam na myśli nie na przykład tydzień, kilka dni, tylko bardziej miesiąc, ale tyle się to farmi. E, więc tak, taki oto mieczek kraftujemy z czterdziestu ośmiu grillowanych, enchantowanych pork chopów. Zaraz wam to pokażę. O. Tak. Taki jeden pork chop enchantowany, grillowany robimy z y, dwa i pół staka, dwa przecinek pięć staka enchantowanych pork chopów zwykłych, a jeden enchantowany pork chop robimy z dwa przecinek pięć staka zwykłych pork chopów, tak? Mm, teraz wiem, że to się może wydawać dużo, ale jakoś super dużo to to nie jest. No, po, po miesiącu mi się wydaje około, to wyfarmiłem. Wszystko tutaj ląduje z tej maszyny. O. Co tu wkładam? Mam już osiem nadwyżki. A trochę zainwestowałem jeszcze w pigmiany. I teraz tak. E, szybszym sposobem byłoby awczenie tutaj, ale wątpię, by każdy mógł awczyć dwadzieścia cztery godziny na dobę. A awczarkę pokażę wam, jak zbudować zaraz. To jest dość proste. Mm. I lekko wolniejszym sposobem jest e, po prostu nic nie, nie robienie na wyspie albo nie przebywanie na niej. Tylko wtedy najlepiej byśmy mieli w pigminionach Supercompactor trzy tysiące. I też warto byłoby mieć Diamond Spreading, bo dzięki temu macie więcej szmal. Eee, bo te diamenty to możecie sprzedać. I tak wygląda taka farma. Zaraz pokażę, jak ją zbudować też. Eee, pigminiony nie muszą być w takich odstępach. Ja, ja tylko jako głupi to tak zrobiłem. Też najlepiej, aby miały pięć na, na pięć na pięć na pięć, na pięć i tutaj właśnie też tego nie zrobiłem, bo budowałem to dość dawno. Eee, ale zbuduję, zbuduję to, to już na single playerze taką normalną farmę. Eee, no to to byłoby chyba tyle story. A, i ważne, najlepiej aby jak awczycie, to najlepiej aby do farmienia mieć o coś takiego Pigman Peta, bo on daje na le-, levelu sto plus trzydzieści procent do pracy pigminianów, więc opłacalne, tyle mogę powiedzieć. Dobra, to przejdźmy już do budowy.
No, zrespiliśmy się idealnie, bo na stosunkowo płaskim terenie. Teraz tak, weźmy sobie jakiś blok. Boże, serio go wywali-, wywaliłem. Weźmy sobie hoppera. Mm, weźmy sobie skrzynki. Co jeszcze potrzebujemy? Póki co nic nie potrzebujemy. Zróbmy sobie platformę na jakąś wysokość. O. I teraz tak, ważne. Mm, aby nie robić tylko czegoś takiego, o, takich dwóch, bo z jakiegoś powodu na Hypixelu mm, itemy wylatują za ścianę, więc aby zapobiegać temu, to robimy coś takiego. Teraz warto sprawdzić, czy wszystkie hoppery są ze sobą połączone. I tak, tutaj możemy dać skrzynkę już tak naprawdę. O. Teraz kolejnego hoppera tu, kolejną skrzynkę, kolejny hopper, kolejna skrzynka, kolejny hopper i kolejna skrzynka. No tak, i takie cztery skrzynki powinny spokojnie wystarczyć. To można jakoś tutaj zabudować. Mm, a no i tak, przez szkło, no chyba że nie chcecie patrzeć na to, jak wasze świnie, świnie spadają. To wtedy nie, ale polecam. I teraz tak, budujecie to na około czterdzieści bloków. Czemu na, na czterdzieści bloków, a nie więcej? Mm, z prostego powodu, mianowicie na Hypixelu z jakiegoś powodu, po prostu fall, fall damage zadaje mniej. Tak więc tak, powiedzmy, że to jest około czterdzieści bloków, może trochę wyżej, tak na wszelki wypadek, aby było sto procent na to, że świnki zdechną. A i ważna, ważna rzecz jeszcze, jak y, musicie mieć do kolekcji pięćdziesiąt tysięcy porkchopów, y, co na, na pewno wam się uda, bo to jest dość proste. Ale jak y, tylko owczycie ty, tak na takiej farmie, potem odbieracie te miejsca ze skrzynek, to nie, nie dodaje wam się do kolekcji, przez co nie zdobędziecie tej y, receptury, więc taka tylko jedna rzecz. Ważna dosyć. Tak naprawdę w sumie bezsensownie buduję to tutaj, taką wielką rurę. Wystarczy tylko rura na dwie kratki i potem to się na końcu rozszerza, tak jak widzieliście na mojej farmie na Skyblocku, na mojej wyspie. Ale już trudno.
Już zbudowałem, więc... Eee, I teraz tak, bierzecie z jakiegoś bloku, to już nie musi być szkło. Robicie tak, gdzie będzie spadek, spadek będzie tu. Mm, robicie coś takiego. O. Zaraz, dobra, tak. Możecie tutaj dać kobel, aby było ładniej. Mm, I teraz na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Bo o ile dobrze pamiętam, to się woda rozlewa. Poprawcie mnie, jak coś źle, aż sprawdzę. No, no oczywiście, że źle, jak zawsze. Na osiem się rozlewa. I teraz to budujecie na szerokość taką, jaką chcecie praktycznie. Można to zrobić tak. Powiedzmy, mi wystarczy na taką, tak to. Jeszcze czy w ogóle tutaj jest komenda fill? Jest, więc przyspieszę trochę ten proces. Eee, I tak, i teraz to wystarczy tylko zabudować. O, tutaj można ze szkła, już to głupio zrobiłem, ale to... O. Tutaj tak możecie zabudować to ze szkła sobie. Ale to już pominę póki co, bo nie jest to zbytnio ważne. I teraz tak, rozlewacie tu wszędzie wodę. Dobrze, tak ma być. O. I teraz tu niszczycie jedno. Tak, w ten sposób. Zabudowywujecie to. Jak widzicie, nie starczyło miejsca. Mm, w sensie mogę to przyciąć, ale jak nie chcę tego przyciąć, to dopiero tak robię ice. Packed ice, aby się przypadkiem nie roztopił. Sobie tutaj tabliczkę jeszcze. Stawiam wodę.
W tym miejscu. Serio, to jest dziura. Nie, co ja źle? A tu, tak, dobra. Eee, teraz tak mamy taką świnkę. Trochę tutaj trochę bliżej, by to było szybciej. Jak widzicie, przelatuje. No. Eee, I teraz, jak chcemy postawić jakiegoś miniona, powiedzmy, że mm, to będzie nasz minion. Oto. Eee, to tak. Stawiamy jeden blok tutaj, tylko ważne, by to było te dwie kratki tu. Jeden blok stawiamy tutaj, stawiamy go, niszczymy. E, I miniony mogą być koło siebie, tak, więc mogę postawić tutaj, tutaj nie, tutaj lepiej nie stawiać. E, I będzie spokojnie działać. No więc tak, no i oczywiście to wszystko możecie budować i tak dalej, jakoś ładnie udekorować. Mm, najlepiej, aby tam był, było jakieś wejście. Ty- Tylko naj-, dobrze by było ono pistonowe, bo jeszcze ktoś wam wejdzie i za-, zatka system lejków. Ale chyba nie będę mówić, jak to się robi. I właśnie jak obawiacie się, że, że ktoś wam przyjdzie i z was troluje, za-, zatkam wam system lejków, to nie róbcie tego z drzwi, tylko z drzwi pistonowych, bo przez zwykłe drzwi da się na Hypixel przejść, na czyjejś wyspie. Eee, I miałem jeszcze pokazać, jak się, się robi owczarkę, yy, więc bierzemy jakiś blok, znowu go wrzuciem, bierzemy tabliczkę, yy, i bierzemy wodę. I teraz tak, robimy coś takiego. O. To trzeba zabudować jeszcze. Tak jak coś w stylu fontanny. Teraz najlepiej na dwa bloki wysokości. W tym miejscu stawiamy tabliczkę i po prostu puszczamy. O tak. I w tym miejscu też musi być tabliczka. No i teraz to przedstawię, jak to działa. Proszę bardzo. Taka bardzo prosta owczarka na każdy serwer. Mm. I to chyba byłoby na tyle w tym odcinku. Nie wiem, czy coś jeszcze muszę tutaj dodać. E, jak byście chcieli czegoś jeszcze dowiedzieć na ten temat, to piszcie w komentarzach, a ja w, dorzucę link do niepublicznego filmu, gdzie to będę pokazywał w opisie. I to chyba byłoby tyle tak, tak naprawdę.
Jak już mówiłem, y, to się farmi około miesiąc tym sposobem na świnki. W sensie z, y, ja to farmiłem, y, czasami awczyłem, czasami po prostu robiłem inne rzeczy. I w jakimś miesiącu, może półtora miesiąca mi się to wszystko udało wyfarmić. No i mam teraz bardzo, mo- może nie jakoś super naj-, najmocniejszy miecz, ale jeden z mocniejszych w grze. No i co, no i polecam wam to zrobić. I to byłoby to chy-, chyba na tyle w tym odcinku i, i żegnam.